Zerwałeś wszystkie łańcuchy.
Drugi trzepotał, no mam nadzieję, że hamulca mam, że się nic nie pozrywało, nie?
Drugi ci wisi na półośce.
Poważnie?
Tak.
No to mega źle, nie?
No.
Ty, no to on mógł zrobić spustoszenie w hamulcach, kurde. W tym momencie. Witajcie drodzy widzowie dnia następnego. Spało nam się bardzo dobrze. Stoimy w takim terenie. Usidło stoi. Tak to się mniej więcej maluje. Nocka była naprawdę bardzo fajna, bardzo dobrze się spało. Natomiast muchy nie dawały za wygraną. Ile diabłów ubiłem. Jeszcze muszę kilka zebrać, bo za łóżko spadły. Wspomnę Wam jeszcze o jednej istotnej dla mnie rzeczy, ponieważ pakując samochód, te wszystkie bluzy, koszule i te grubsze rzeczy, no powiem szczerze, byłem sceptycznie nastawiony, że podczas tego wyjazdu w ogóle skorzystam z, którejkolwiek, z którejkolwiek z nich. Jak się okazuje, z ogromną przyjemnością wyjmę szarą koszulę. Jesteśmy już po śniadanku, po kawie, po jakimś tam lekkim ogarze. I akurat w oko wpadło Michałowi to, że pozbyłem się snurkela. Częściowo. Tak to wygląda w tej chwili. Podziwia dumnie. Trąbi nam gdzieś eter. Dobra, to się da wyprostować, to nie jest problem, tylko kratkę gdzieś zgubiłem. I przeprowadzaliśmy analizę na podstawie filmów, gdzie snurkel dostał strzała. Jak się okazuje, rozpadał się etapami. Na, na wcześniejszym filmie, gdzie była duża kolejna, wygiął się przy którymś drzewku, a tu przy tym kluczowym zjeździe musiałem stracić tą kratkę. Także no z tej kratki już nic nie będzie, ale idziemy pro forma zobaczyć, gdzie ona leży. No bo w sumie poszukiwanie jest fajne. A nam się ta pogoda trochę znowu krzaczy, bo chmury idą. No dobra, zaczynamy rozpoznanie. Jezu, jak tu stromo. No za Chiny tego nie widać. Będziemy drzew szukać jako punktu odniesienia. Moje zaślepienie.
Aha, czyli gdzieś kratka tu.
Kład, żeby się woda nie lała.
Czyli kratka gdzieś leży obok.
<laughs> Leży obok. Ty, no to coś przetrwało. To się chociaż da zatkać, żeby woda się nie lała. Ale jazda. Ty cały czas tutaj czuję ropę. Też masz coś takiego?
Coś tu, no. Coś się tu ulało.
Czyli lała się z mojego tego ropa ostro.
Tak.
Zmielone.
O, widzę, no.
Jest zmielone.
I to jest chyba robota właśnie patrola. No, zmielone dokumentnie. To jest nasza droga ewakuacji. Jest tu stromo. Jest ryzyko, że będą uślizgi. Gdyby był napęd na cztery buty, to by nie było rozmowy, to by poszło. Tu się robi nam kleiście, ale pędem jeszcze tam łapiąc przyczepność to przelecimy.
Tu jest ta droga.
No tu wjeżdżamy i tu by trzeba było pyta, pyta
Płytko.
przez ten lepik przelecieć. A tu dzisiaj walczyłeś, to, to, to ty chodziłeś.
Tak, tak, tu spuszczałem wodę. Była kałuża potem, nie?
Okej. No good, panie. Bo to błoto będzie nas prowadzić w kolejnach. I mamy to.
O, ktoś nawet laczka stracił.
Ktoś laczka stracił, no. To jest no good.
Mhm.
Very no good. Ale widoki piękne. Idziemy teraz zobaczyć przeprawa rzeką, jakby wyglądała w przypadku takich kamperków. Bo przeprawić się da, tylko kwestia wielkości koła. <laughs> Nasze kółka nie są zbyt duże. No, ciekawy temat, ciekawy. Ciekawe jak tam wygląda. Widzę cywilizację, bo jakąś bramkę od boiska. No cóż, jest ta świadomość, że trzeba będzie jeszcze jedną walkę ciężką podjąć, żeby się tam wdrapać. Ja to się boję tylko o tą miskę olejową, żeby silnik w tyłek nie dostawał. Za dużo czasu go wkładałem. Patrzcie, znalazłem opcjonalną kratkę do snorkela. Może się nada. A kto tam stoi? Michał. Patrzcie, jaka tam się rzeźnia robi. Ciekawe spotkanie. <laughs> Myślałem, że on tam będzie czekać. Ale dobrze, że sprawdza też drogę. Michał będzie sprawdzać głębokość. Bo tu jest bardzo głęboko. Ty, ale tu jest fest głęboko, faktycznie.
Uwaga.
No. O kurde. Trzy metry jak nic.
No.
Idealny basen do kąpieli. Zobacz, tu woda spokojna.
Mhm.
Widok piękny. Miejscowi nam nadali temat, że jest miejscówka na... Miejscowi się tutaj bawią. No i znaleźliśmy to miejsce. Uważaj, bo gdzieniegdzie pręty zbrojeniowe wystają.
No to ja rozumiem, że oni się tutaj chillują, jak takie widoki mają stąd. Spójrzcie, jaka masakra. Idziemy sobie wzdłuż rzeki. Pięknie, malowniczo, spójrzcie. No bajka. Teraz w końcu kamera oddaje to tak, jak jest. Patrzcie na to, to jest dla nas niezrozumiałe. Zrzutowisko szkła, plastiku, jakieś części samochodowe chyba, bo obejmy. Cybanty są. Tu chyba blacha trzymająca akumulator. Coś w tym stylu, albo to jest rozpórka. Yy... Nie, nie rozumiem, o co tu chodzi.
No tu zrzucił śmieci i podpalił.
Ktoś zrzucił śmieci w jedno miejsce i podpalił.
I zadał sobie trud, żeby wejść w głąb rzeki. To jest jakieś niepojęte.
No bo te blachy by się raczej tutaj z nurtem nie znalazły.
I wełna mineralna.
Dziwna sprawa, powiem wam, no. Słabo to wygląda. Ale to wygląda ultra słabo, powiem ci. Niezła akcja, patrzcie, kaskady. Piękne kaskady. A u góry jest droga i ta droga w zasadzie sprowadza do rzeki. I rzeka jest drogą. Nie, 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 niezły motyw. Trzeba uważać, bo mogą być śliskie. Szanowni Państwo, mamy kącik motoryzacyjny. Michał znalazł drzwi. Właśnie, pytanie do Was. Do łaza? Do czego to jest? Zobaczcie, jest klamka i wygląda na oryginalny kolor. Drodzy posiadacze tego typu pojazdów, gratka, tanio sprzedamy. Nawet linka jest do otwierania, cięgno. Było pochodzone po strumyku, było pojedzone, no i mnie przyciął komar. Więc yy, nie wiem ile, z godzinę się znużyłem. Gdzieś tak będzie. I po tej godzince czas przygotować sobie nasz podjazd, bo coś się święci tutaj niedobrego. A lepiej, żebyśmy tu nie utkwili po deszczach na, na dłużej.
Wtedy byśmy zostali tu na dwa dni, a co najmniej.
Mhm. No przecież to takie bagnisko jak się zrobi, to później to odsączyć i...
Ojej. Tak.
Tragedia. Dobra. A przy okazji zobaczcie, co Michał wypatrzył między kamieniami. <laughs> Głośnik. Wszystko wskazuje na to, że to jest głośnik.
Tak, taki doczepiany na...
Do plecaczka czy coś.
na, na no.
Tu pająk ma swoje gniazdo. Jest normalnie podejście U S B. I tak dalej. Także słuchaj, zabieramy go, ja myślę.
Gniazdo U S B i gniazdo pająka.
Przyczepię go do kangura i spróbujemy go naładować.
No, pewnie. No.
<laughs> Zdecydowaliśmy się na miarę naszych możliwości pozbierać trochę tego syfu. Ile damy radę do worka zmieścić, tyle zmieścimy, ale nie jesteśmy z workami mocnymi przygotowani na takie operacje. Może ktoś, kto tutaj się codziennie porusza, a słyszymy, że ktoś traktorkiem jeździ. Być może będzie to jakiś sygnał, że inne osoby się za to zabierają, więc może i ja bym się zabrał. <laughs> No wypadałoby, żeby ktoś z tym zrobił porządek. Masę puszek zebraliśmy, jakiś tam blach, innych podzespołów, butelek. Praktycznie wszystko, co kolorowe, zostało stąd zdjęte. Została taka kupa stopliny, tego włókna. No i trochę butelek pobitych, ale nie mamy jakby jak tego magazynować, bo to poprzecina worek po prostu, nie? Zespół pomorsko-mazowiecki przygotowuje się do porządkowania drogi, czyli będziemy usuwać to, co może nam pognieść miski. Tutaj przeżywamy szkołę życia, jeśli chodzi o nasze samochody. Raz, że naprawdę widzimy, jakie są ich potężne możliwości. Dwa, jak łatwo można tą granicę przekroczyć, bo drogi są permanentnie rozjeżdżone przez patrole na Simexach, na ilu calowych kołach patrole?
No, dwadzieścia osiem miał.
Z dwadzieścia osiem miał cali, także e, wszędzie tam, gdzie byśmy chcieli wjechać, gdzie jest jakaś kałuża, to kończy się na tym, że noga wchodzi prawie do kolana, więc samochód by sobie po prostu wisiał i byłoby mycie opon. Także musimy tam troszeczkę sobie gruntu ponaprawiać.
Zerwałeś wszystkie łańcuchy.
No jeden łańcuch to mam na pace, bo tylko obróciłem samochodem i od razu spadł.
I zleciał.
Drugi trzepotał, no mam nadzieję, że hamulca mam, że się nic nie pozrywało, nie?
Drugi ci wisi na pół, półośce.
Poważnie?
Tak.
No to mega źle, nie?
No.
Ty, no to on mógł zrobić spustoszenie w hamulcach, kurde. W tym momencie. Dobra, trzeba go odplątać. What the fuck?
No.
Dobra, biorę latarkę i sprawdzamy.
Cześć, założę rękawiczki.
Jest rozpięty?
Tak. Założę rękawiczki i go spróbuję zdjąć. Już. Wydechem tutaj tarłeś na końcówce. Tłumikiem.
Wydechem?
Tłumikiem.
A, tłumikiem, to tam luz.
A, chuj z tym. Ach, <laughs> a nie wiem, jak ci go zdjąć. Zielony ten jeszcze by się przyda znaleźć. O, jest tutaj. Zajebiście. Wraca ten chuj chyba.
Czy płyn nie wycieka? Ty, no fartownie. Fartownie chyba przetrwał przewód.
Tak?
A na nim na odpowietrzniku leżał łańcuch. Kumasz to?
O, jest. Ja nie mogę.
Idziemy po bandzie. Ta miska też już tyle przeżyła. A ja mam przecież ten spływ oleju tutaj, nie?
Tak.
Kto by tam o tym myślał wcześniej? Dobra, to ja już nie chcę do przodu. Tylko wiesz co? Dobra.
Udało się. Dopchnęliśmy Piotrka do końca bagna. Zaparkowani już jesteśmy. Co? Żyję! <laughs> Wow. Koniec tego offroadu <laughs> na dzisiaj. Co? Idę! Okej, idę! Bierzemy łańcuch. Albo to, co z niego zostało. O jest, o jest. Już części leżą. Słabo, bardzo słabo. Jedziemy do Piotrka. Zapakowałem rozwalone łańcuchy na, na pakę.
I przebijamy się jeszcze przez błoto, żeby dojechać właśnie. No jak on daleko odjechał. Zaraz, zaraz go dogonimy. Dobra, widzę go. Jeszcze mały offroad na, ko- na koniec dnia.
Wymęczony, ale szczęśliwy, jeszcze niepewny tego, czy auto działa dobrze, ale z drugiej strony człowiek się przejmuje takimi rzeczami. To jest tylko narzędzie, które ma nam służyć, czasem wpierniczyć w opresję, czasem z tej opresji uwolnić. I nawet jakby ten samochód miał, nie wiem, stąd nie wrócić, to najważniejsze, żeby szofer wrócił i żeby szofer był cały i zdrowy, żeby było wszystko w porządku, nie? Także mamy mega przygodę i mega lekcję za sobą, kolejną. Wiele jeszcze przed nami, ale na, na pewne rzeczy po prostu trzeba, no, z rezerwą patrzeć i no ja ze względu na, na auto drugi raz bym się w coś takiego nie pakował, ale wiem, że ten samochód da radę przejechać to, tylko po prostu ja nie czerpię z tego w takiej sytuacji przyjemności tak dużej, tylko jest bardzo dużo we mnie obaw. Sprawdzamy, czy zawiecha wybiera. No wybiera jak trzeba na razie, także jest ok. Hamowanie też działa. Układ kierowniczy nie wibruje po tym uderzeniu w kamień, bo z, jednak skręt się domknął. No dobra, zjeżdżamy do sklepu, szukamy whisky i, i chillujemy. Już po zakupach trafił się oczywiście tutaj pan lokalny, który pokaże nam miejscówkę, jak dojechać. No i jedzie z cyganem. <laughs> Na wesoło, tam bekę kręcił, że busem jedzie, także no fajnie, fajnie, fajne klimaty. No i dobra, o to chodziło. I mamy tą miejscówkę tylko z drugiej strony teraz obcykaną. A tam żeśmy dzisiaj gdzieś chodzili.
Nie wiem. Ty, no ja pierdolę.
Teraz się jasno zrobiło, no. No i mamy następny dzień. Jak widzieliście, było zabawnie. Trochę to trwało. Dzisiaj już Michał zdążył pojechać do sklepu. Przy okazji też zrobiłem jemu regulację dawki paliwa, bo, no bo tam sami widzieliście, że mocno to kopciło. Teraz jest, powiedzmy, wyważone, moc jest ta sama, a, a nie kopci tak jak kopcił. A ja zabieram się do odkręcania zbiornika na wodę, w sensie nakrętki, żeby spuścić to, co tam jest. I zobaczymy, czy jest bagno, czy jest sadzawka, czy też jest klarowna woda.
Teraz, teraz przerwij to, bo jest jajecznica gotowa.
Uuu, panie. Ale petarda.
No.
Dobra, spróbujmy to odkręcić. Gdzie to jest? Tu. Ach, cholipa. To nie będzie proste zadanie. O, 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 o. Najpierw niech się opłucze zbiornik i łączenie z pokrywką, żeby nic mi nie zaciekło. Tak, umyjemy, umyjemy. A później woda się będzie wydawać brudna, a to będzie brud ze zbiornika. No dobra. Ale faktycznie jest troszkę mętna, natomiast nie jest to... Czekaj. Nie jest to takie coś, co się obawiałem, że będzie mieć miejsce. Była kima, był relaks. Teraz będzie spacerek, a przed tym jeszcze robimy rozruch cygana. Bo jesteśmy ciekawi, co trzeba tam jeszcze po, po, pomodzić przy pompie, bo to nie koniec zapewne zabaw. Dawaj. Widzisz? Stary garażowy wariat. <laughs>